W wodę rzuć, póki pływać nie umiem. Może wtedy cokolwiek zrozumiem. Czemu bywa, że noc to czekanie na dzień, a kolorów choć 100, czasem wszystkie jak czerń. Może wtedy choć trochę zrozumiem.
Z niecierpliwością, prawdę mówiąc, czekałem na ten list śmierci. Dlatego, że wszyscy moi koledzy, wszyscy przyjaciele, towarzysze służby dostali wcześniej. Widziałem, co się dzieje, jaka tragedia u nich była. Jak ja bym nie dostał takiej decyzji, ja bym był trendowaty w swoim środowisku, bo by zaraz powiedzieli, zdradził nas. A nic gorszego dla mnie by nie było, jako wopika, sąsiada, przyjaciela, jakby mi ktoś powiedział, że ty się skumałeś z ludźmi, którzy ustalili, już z góry skazali nas na śmierć. Bo co to jest?
Wybacz, że mnie nie ma teraz, kiedy świat nasz na zakręcie, że nie umiem dotknąć nieba i że jutro mnie nie będzie znowu, kiedy zgasisz lampkę, co przed snem broniła jeszcze, i przylecą z czarnym wiatrem te znajome zimne dreszcze.
Byłem na pogrzebie Hirka. Jaką trzeba mieć odwagę, żeby odstawić leki i doprowadzić się świadomie do śmierci. Jaki on musiał być zdeterminowany, że tak postąpił. Dla mnie to jest bohater, którego będę wspominał do swojej grobowej deski. Dobra, nie mogę.
Hirek zmarł, ponieważ odstawił leki, to jeszcze jakiekolwiek miał. Na chemię już nie jeździł, bo nie było go stać, bo chemia 700 zł kosztowała, on miał 800 czy tam 900 zł emerytury mu zostawiono. Hirek zmarł na rękach żony. Otworzyła drzwi, a on jej padł na ręce w przedpokoju. Czy ktoś sobie z was jest w stanie wyobrazić, jak mąż umiera na rękach, ponieważ ustawa śmierci zadziałała? Czy ktoś z was w ogóle jest w stanie to pojąć?
Czas rozdzieli nas i zmieni czucie.
Serca w kamienie.
Wie pan, on siedział i patrzył się w jeden punkt. I łzy mu tylko leciały. I myślał i mówił, dlaczego mu to zrobili, dlaczego mu to zrobili, no. Dlaczego mi to zrobili, no. On był pewien, że nic mu nie zrobią, bo no co to jest 2200? Jaki on winny był? Co on zrobił? No co on zrobił? Że paszporty odprawiał.
58 osób, które umarły, zginęły, bo albo nie mają się za co żyć, umarły z głodu lub popełniły samobójstwo, kiedy przyszedł właśnie list śmierci, kiedy przyszedł wyrok śmierci z napisem na kopercie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, Zakład Emerytalno-Rentowy.
Pewnie jest ci teraz dobrze, po tej drugiej stronie chmur. Pewnie właśnie czytasz książkę na fotelu z ptasich piór. Nikt nie dzwoni po 20 i nie puka nikt do drzwi. Czasem tylko na dół zejdziesz, przyozdobić czyjeś sny. A my tutaj wciąż na dole rozmyślamy, jak temu światu dziś nadać większy sens. A my tutaj wciąż na dole, już przy pustym stole. Wciąż wierzymy, że warto nie poddawać się.
W służbie więziennej dotkniętych ustawą represyjną jest około 1450 osób. Z tego ponad 950 osób to są wdowy i sieroty po zmarłych funkcjonariuszach.
A czas biegnie ku wieczności, tam nie będzie nas. Do wieczności dotrze tylko czas.
Po październiku tego roku mogą być następne grupy. Instytut Pamięci Narodowej sporządził już kolejne listy proskrypcyjne. Jest lista byłych funkcjonariuszy PZPR, jest lista byłych działaczy organizacji młodzieżowych sprzed 90 roku. Mogą być tworzone następne listy.
A my tutaj wciąż na dole, już przy pustym stole. Wciąż wierzymy, że warto nie poddawać się. A my tutaj wciąż na dole.
W księdze mam zapisanych 58 przypadków zgonów w wyniku wprowadzenia ustawy. To są zgony, które są udokumentowane i o których wiemy na pewno i gdzie mamy wyrażoną zgodę rodzin na dokonanie takiego wpisu. Natomiast wiem o bardzo wielu takich przypadkach, których tutaj nie ma. Często dzieje się tak, że są różnego rodzaju powiązania rodzinne, że dzieci pracują w resorcie, jeszcze, nie wiem, żona, mąż, obawiają się różnego rodzaju reperkusji czy no, takich negatywnych skutków i wolą, żeby nikt o tym nie wiedział, żeby nikt o tym nic nie mówił.
Już rozwijamy.
Rozwijamy?
A przecież jesteście Polakami, a Polska jest jednością. Wszyscy Polacy muszą mieć takie same prawa.
W górę.
I ja zapewniam Państwa, że taka polityka będzie trwała, ale jeżeli mamy tak trzymać, to musimy mieć wasze poparcie, bo tylko razem możemy tak trzymać.
Jeżeli masz 2500 zł emerytury i zabierają ci i dostaję 850 zł na rękę, no to się zastanawiam, jak przeżyć. Jak ja mam to powiedzieć swojej żonie? Jak ja mam to powiedzieć swoim dzieciom? Jak ja przeżyję za 850 zł? Jednego dnia świat mi się zawalił.
Ja mogę pokazać, ile wczoraj faktycznie przelew 511 zł. Jest to na komórce, bo ja mam akurat, to jest, syn mi sprezentował komórkę, że mógł się komunikować, bo na najgorszy telefon by mnie nie było stać. 511 zł netto miesiąc w miesiąc. Powinno mi przychodzić 830, ale nie. List śmierci spowodował to, że życie się zawaliło, bo ja, mając odpowiednią emeryturę, mogłem sobie pozwolić, żeby syn mógł iść na studia takie, jakie chciał, najmłodszy syn, bo ich trzech mam. I co? Się powiesić.
Gdyby nie dzieci moje, nie wiem, jakbym przeżył. Pomaga mi jeden syn i drugi syn, przysyłając co miesiąc małą, bo małą, ale zawsze to dla mnie potężna kwota pieniążków.
Gdyby rzeczywiście można było komukolwiek cokolwiek zarzucić, gdyby ktoś dopuścił się czynu, który powinien zostać ukarany, to prokuratorzy z IPN-u już dawno by takiego człowieka postawili przed sądem. Tutaj nie ma indywidualnych zarzutów. Nikt nie dostał. Znam wszystkie dokumenty. Każdy praktycznie jest taki sam. Czyli mamy, to muszę zacytować, za służbę na rzecz totalitarnego państwa.
Tą służbę uznaje się od dnia 22 lipca 1944 roku do dnia 31 lipca 1990 roku. I w niżej wymienionych cywilnych i wojskowych instytucjach i formacjach, które zostały wymienione w ustawie, jest to na kilku stronach, czy nie, nawet na kilkunastu. Tutaj są ludzie, którzy pracowali w paszportach, w wydziałach łączności, którzy tworzyli PESEL.
Ale przyjdzie taki dzień, że zmienimy konstytucję na potrzebną
Słyszę. Panie Kaczyński, chodź pan do nas, porozmawiamy o prawach nabytych. Niski, jeżeli już o to chodzi, kolego, a ty jesteś łysy i też żyjesz.
konstytucję, która będzie gwarantowała prawdziwą demokrację, prawdziwą praworządność, prawdziwą równość, która jest dzisiaj łamana.
Nieraz tak sobie myślę i zastanawiam się, co należałoby powiedzieć społeczeństwu, żeby obudzić empatię, nie wiem, potrzebę niesienia pomocy drugiemu człowiekowi. Obok, za ścianą czasami wasz sąsiad kończy swoje życie, nie ma pieniędzy na jedzenie, lekarstwa, nie wyjdzie, nie poprosi, wstydzi się, godność mu na to nie pozwala. Szczególnie jeżeli to jest były funkcjonariusz. Ci ludzie, ja wiem to po sobie, mają bardzo dużo godności i nie wyciągną ręki.
Zwiad to jest kwintesencja pracy na granicy. To jest współpraca z ludnością pogranicza. Taki ciekawy przykład, jako podchorąży byłem na czwartym roku na strażnicy Miłoszów. Dowódca strażnicy zorganizował tak zwaną prowokację. Chciał sprawdzić, jak ludność pogranicza działa na obcą twarz, bo byliśmy w sumie obcymi twarzami w tym momencie jako podchorążowie. I z kolegą, który był na sąsiedniej strażnicy, również na praktyce, przyjechaliśmy i udawaliśmy Niemców. Przeszliśmy może z kilometr. Gdyby zastępca dowódcy strażnicy szybko gazikiem nie przyjechał, widłami by nas tam zatłukli. Tak ludność była uczulona dla bezpieczeństwa państwa. Ale widział pan kiedykolwiek wopistę, który
Nie, proszę pana, moje zadania były inne. Strzec granicy państwa. Proszę pana, ale nie oddałem, proszę pana, żadnego strzału. No niech pan nie przesadza, no.
Za co?
To nie byli moi koledzy.
Panie. No właśnie, pracujemy.
Kurwa, jedźcie do TVN-u.
Film właśnie.
A wie pan, co to prowokacja jest?
Nie.
Przyjdzie ktoś wam pierdoli w końcu, nie?
Panowie, jedźcie do Tuska, bo Kaczyński z nami nie będzie rozmawiał.
Tak. Chcecie... A jak nie? No wasz szef, kurwa, on was popiera.
Kaczyński chcemy rozmawiać.
On was popiera, no. No to po co pan tu stoi?
No, jak to po co?
Ja popieram legalny rząd, proszę pana, bo rząd daje 13 emeryturę, dzieci dostają, a wy byście tylko sobie chcieli.
A przecież my nie... Ale czy... A...
A proszę pana, ale proszę pana, a górnik, proszę pana, nie miał karty, a nauczyciel nie miał, a kolejarz nie miał.
40 lat, kurwa. 40 lat emerytura jeszcze mało. A to pan, a był pan w kopalni, to pan zobacz w kopalni.
No.
Dobra.
Oficerowie, to byście się wstydzili.
Nie chroniliśmy granicy, nie jesteśmy przestępcami.
Dobra, dziękujemy bardzo. Dobra, Zbyszek.
Komisja Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu. Odbierać taką kopertę z poczty to po prostu wstyd. Pani na poczcie patrzy dosyć dziwnie. Natomiast to, co było w środku, no powala. Okazuje się, że ja, moi koledzy, moje koleżanki, ludzie, którzy naprawdę bardzo wiele dla tego kraju zrobili, zostali zbrodniarzami po prostu. Bardzo, bardzo spektakularne i bolesne są przypadki, gdzie ludzie nie mają wpływu na swoją reakcję, czyli nie podejmują decyzji, nie odbierają sobie życia, ale ich organizm po prostu nie wytrzymuje. To są przypadki, gdzie ludzie, odbierając decyzję od listonosza, otrzymując decyzję, odbierając ją na poczcie, umierają na zawał, na udar w tym samym momencie, za godzinę następnego dnia. Takich przypadków mam tutaj bardzo dużo.
Nie miej mi za złe, że kiedyś się minę z tym, co w twoich oczach ma sens. Nie miej mi za złe, że kiedyś nadejdą te sny, w których nie będzie mnie. Nie miej mi za złe, że kiedyś się minę z tym, co w twoich oczach ma sens. Nie miej mi za złe, że kiedyś nadejdą te dni, w których nie będzie mnie.
Przestał brać tabletki. Powiedział, że nie ma nic sensu. On nie był taki, żeby się żalić. Wziął córki do siebie, bo ja o tym nie wiedziałam dopiero po śmierci, żeby mu przyrzekły, że będą mi pomagać. Ja o tym nie wiedziałam, nie? Dopiero mi później.
W tej chwili mi się właśnie przypomniał taki jeden, wdowa po funkcjonariuszu. Dzwoni i płacze, że odebrano jej wszystko, co możliwe, że ona ma w tej chwili 800 zł, nawet nie, 600 złotych emerytury, renty i ona już nie ma za co żyć. Ona nie ma na opał, ona nie ma na życie, na jedzenie, na leki, na nic. I mówi mi do słuchawki, że ona po prostu wejdzie na balkon i się rzuci. Nie wiem, kto to jest, nie znamy nazwiska. Ustalanie numeru telefonu, znajomych, żeby cokolwiek jeszcze zrobić i przeciwdziałać. Akurat w tym przypadku się udało.
Jestem najprawdopodobniej ujęty na liście. Tego się ja i wielu moich kolegów bardzo obawiamy. I każde przyjście listonosza, no jednak ciśnienie podnosi. Przeżywam to, bo w życiu nie popełniłem żadnego błędu, które skrzywdziłyby jakiegokolwiek człowieka. Mam dla kogo żyć, mam wnuków, mam dzieci, ale jak to się skończy w momencie, kiedy bym otrzymał takie pismo, które by mi w zasadzie zabierało możliwość życia w tym mieszkaniu. Jak mój organizm na to zareaguje, nie jestem w stanie przewidzieć. Gdybym mógł powiedzieć coś jednemu panu, to tylko jedną rzecz. Żeby szanował ludzi, żeby ludziom nie robił krzywdy.
W dół schodami idę, kocham, tęsknię, nienawidzę. W sercu noszę tępy, przerdzewiały nóż. Idę w parze z czarną ciszą, chmury wciąż nade mną wiszą. Nie wiem, ile jeszcze zdołam przetrwać burz. W dół schodami idę, dokąd nie wiem i nie widzę. Piętro wyżej zrezygnował anioł stróż. Piętro wyżej zrezygnował anioł stróż.
Ja tą sprawą się zająłem, ponieważ uważam, że w państwie demokratycznym, w państwie, w którym chciałbym żyć i w którym chciałbym, żeby moje dzieci żyły, nie ma możliwości Żeby stosować odpowiedzialność zbiorową i żeby odbierać ludziom prawa nabyte. Bo jeżeli wobec jednej grupy zastosuje się odpowiedzialność zbiorową, odbierze prawa nabyte, to nikt w tym kraju nie może się czuć bezpiecznie, naprawdę nikt. I to nie tylko chodzi o to, że już jest przygotowana ustawa o żołnierzach, chodzi o to, że IPN już wyprodukował następne listy proskrypcyjne. Na tych listach są byli funkcjonariusze Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, ci, którzy pełnili funkcyjne stanowiska. Jest lista osobna proskrypcyjna sporządzona dotycząca byłych funkcyjnych działaczy organizacji młodzieżowych przed 90 rokiem. No a dalej możemy sobie wyobrazić, jakie listy jeszcze IPN może tworzyć. Może tworzyć listę na przykład byłych sędziów, może tworzyć listę byłych prokuratorów, może tworzyć listę byłych wykładowców akademickich i tak dalej, i tak dalej. Wyobraźnia, myślę, moja jest ograniczona w stosunku do tego, co IPN może wytworzyć.
Ile łatwiej by nam było, gdyby był łaskawszy dla nas czas. Jakby tak się urodziło w innej erze każde z nas. Kiedy znowu świat nastraszy swoim końcem, odejdziemy czarną drogą tam, gdzie każde z nas ma jeszcze jakieś słońce. Ile łatwiej by nam było, gdyby był łaskawszy dla nas czas. Jakby tak się urodziło w innej erze każde z nas. Kiedy znowu świat nastraszy swoim końcem, odejdziemy czarną drogą tam, gdzie każde z nas ma jeszcze jakieś słońce. Ty donikąd, ja za tobą.
Mam do pana jedno malutkie pytanie. Czy pan będzie robił dalej takie rzeczy, że ludzie będą musieli umierać przez pana?
Na co to komu było, kto pozwolił, by się tak ukrwiło? A przecież im coś rośnie dłużej, tym bardziej boli i wyrwać trudniej. I niech patrzą liście, tak łatwo upaść jak one wszystkie. Niech kwiaty zobaczą, że ludzie choć tańczą razem, sami płaczą.
Ludzie, jeżeli macie uczucia, jeżeli macie rodziców, żony, pomyślcie o nas. My już niewiele mamy tego życia, ale pomyślcie, że chcemy jeszcze trochę pożyć, bo my też mamy dzieci. Hirek też miał córki i chciał żyć.